Przed nami 213 odcinek tureckiego serialu Wichrowe wzgórze. Ozlem zostaje ukarana, a Feriha postanawia wyznać Hakanowi swoje uczucia. Wszyscy są w szoku na wieść o zaręczynach Alpera i Zeynep. Halil postanawia ją porwać i zmusić do rozmowy. Uwierzy w jej słowa? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 213 odcinku Wichrowego Wzgórza. Widzowie telewizji polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe wzgórze, turecki Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzinie 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać. Zobacz streszczenie 213 odcinka serialu Wichrowe wzgórze i datę emisji 213 odcinek serialu Wichrowe wzgórze. Co się wydarzy? Emisja 213 odcinka serialu w piątek, 11 lipca 2025 roku o godzina 14 na TVP1. Ozlem zostaje surowo ukarana przez babcię. Feriha postanawia wyznać Hakanowi, co czuje. Tulej jest zaskoczona decyzją córki. Alper kupuje kwiaty i czekoladki na oficjalne oświadczyny. Fayyaz postanawia wyjechać z miasta, żeby uśpić czujność Erena. Halil porywa Zeynep. Zobacz zdjęcia z odcinka.